Wydaje mi się, że możemy śmiało z podniesioną głową wyjść z hali. Walczyłyśmy, ile mogłyśmy. Wydaje mi się, że to nie było y, najlepsze spotkanie ani nasze, ani drużyny z Legionowa. Oba zespoły potrafią grać zdecydowanie lepiej według mnie. Ym, to był mecz ciężki, wymagający, ale zrobiłyśmy, co mogłyśmy y, i cieszymy się z tego jednego punktu.
Bardzo ciężki przede wszystkim mentalnie dla nas mecz. Gdzieś tam chyba miałyśmy z tyłu głowy te pięć setów w Legionowie. No i dzisiaj niestety troszeczkę powtórka z rozrywki. Po pierwszym wygranym, można powiedzieć, po naszej dobrze, dobrej grze gładko set. W drugim prowadząc dwadzieścia szesnaście, bo chyba taki był wynik, dziewczyny z Opola nas dogoniły i, i nie udało nam się wygrać tego, tego drugiego seta. Trzeci chętnie puszczę w zapomnienie.
Myślę, że i, i one zaczęły grać bardzo dobrze i, i konsekwentnie nas punktowały i my też gdzieś straciłyśmy naszą koncentrację. Parę serii takich punktowych im oddałyśmy i one zdobyły dużo więcej pewności siebie i nas przycisnęły.
Trener nam powiedział to, co w sumie zawsze, że, że pięknie, pięknie trenujemy i e, wygląda to zawsze na, e, bardzo dobrze na treningach, więc fajnie by było, jakbyśmy to przełożyły na, na boisko. E, I takich słów właśnie też użył po, po trzecim secie. E, I po meczu powiedział, że ma nadzieję, że, że takie, takie sytuacje się już powtarzać nie będą i że będzie to dla nas nauka.
E, Także byłyśmy nastawione dzisiaj na taką samą walkę, ciężką od samego początku i wiedziałyśmy, że po prostu musimy poczekać na taki moment, w którym to my będziemy w stanie docisnąć to spotkanie i przejąć tą przewagę.
Jestem bardzo dumna ze swojej drużyny, że potrafiłyśmy się podnieść w tym czwartym secie i, i zagrać fajną siatkówkę i walczyć i przede wszystkim właśnie mentalnie podźwignąć e, tą sytuację.
Po prostu gdzieś e, coś się u nas wyłączyło, że tak powiem. E, Przestałyśmy grać w tym czwartym secie. E, Zgasło u nas coś. Ciężko nam było już wrócić na tego piątego seta.
Oba zespoły popełniały błędy, oba zespoły miały przestoje i ta gra falowała, no ale taki jest sport, taka jest siatkówka. Trener powiedział, że zadecydowały detale. Na pewno będzie troszeczkę szersza analiza w tygodniu, po, po, po dniu wolnego, ale tak jak mówię, że naprawdę możemy być zadowolone.
Popełniliśmy ogólnie za, za, za dużo błędów, za dużo błędów w ataku i no i bez ataku się nie wygrywa. Tu nie był mecz ładny, myślę, że dużo błędów w obie strony trochę, ale no, nasz rywal o, o dwie, trzy punkty więcej udało się, udało się wygrać.
E, wiadomo, siatkarsko nie jestem zadowolona z meczu. Uważam, że na treningach prezentujemy dużo lepszą siatkówkę i w ostatnich meczach też pokazałyśmy dużo lepszą siatkówkę.
Ale dwa punkty jadą do, z nami do Legionowa i z tego jestem najbardziej dumna.
Drużyna z Legionowa jakby składa się z bardzo dobrych zawodniczek i każda z nich, jeżeli zagra na swoim nawet przeciętnym poziomie, naprawdę prezentuje dobry, dobry poziom ogólnie, tak? Każda jednostka daje, daje coś dla zespołu i, i finalnie naprawdę to jest dobry team, dlatego wydaje mi się, że po prostu zespół z Legionowa zagrał poprawnie i zadecydował detale.
Graliśmy dobre momenty, graliśmy dobre zagrywka, graliśmy dobre w bloku, mieliśmy dobre momenty, no ale no bez ataku, który jest powiedzmy nie najważniejszy, ale to jest ten, co przewozi punktów, to, to jest ciężko.
Trochę nam zaszły za skórę, to prawda, um, ale bardzo przyjemnie jest z nimi grać i są naprawdę świetnym przeciwnikiem i myślę, że to też jest dla nas wielka lekcja, także jesteśmy im na pewno wdzięczne za to, że, że są świetną drużyną. E, Szkoda, że się nie spotkamy, ale może w przyszłym sezonie.
Mam nadzieję, że to ostatni raz, bo naprawdę nie siedzi nam to Opole w tym sezonie. Ale mogę powiedzieć, że naprawdę bardzo fajna atmosfera na sali, dużo ludzi i, i świetne widowisko. Myślę, że um, dla oka pięć setów było fajne i, i myślę, że ludziom się mógł podobać ten mecz. Gdzieś tam każda drużyna pewnie ma coś sobie do zarzucenia, jeśli chodzi o, o, o grę, ale myślę, że dla oka fajne widowisko i, i, i fajnie. Dużo kibiców i super na pewno miejsce.